Witajcie kochani, mamy dla Was wspaniałą nowinę, bo banki oszukują masowo. I tu się można zastanowić, jak można mówić o wspaniałej nowinie, że ktoś nas oszukuje, a no właśnie. Masz do odzyskania całą prowizję i odsetki z kredytów gotówkowych i kredytów hipotecznych. I dzisiaj sobie pomówimy więcej na ten temat z Patrykiem Borzęckim, ekspertem, prezesem darmowy kredyt kropka p l. Patryk, witam Cię bardzo serdecznie.
Witam Cię serdecznie, Dawid.
<laughs> Kochani, na wstępie chcielibyśmy zaprosić do współpracy, bo jest co robić. Patryk, powiedz kogo?
Pośredników kredytowych, pośredników finansowych i pośredników ubezpieczeniowych.
I jeżeli wejdziecie na stronę patryk borzęcki kropka p l, tam jest zakładka współpraca i wystarczy, że wypełnicie to albo napiszecie chyba bezpośrednio do Ciebie na Instagram i także zapraszamy.
Lub na maila zwyczajnie.
A teraz, kochani, przechodzimy do sedna. Jak to jest, o co chodzi, że tyle pieniędzy jest do odzyskania? Bo Patryk, ja, ja jak to usłyszałem od Ciebie, to na początku było takie, no nie, no bez przesady, żeby skala tego problemu była aż taka duża. I teraz z Twoich danych wynika, że na podstawie tysięcy zgłoszeń kredytowych, jaki
No już przeszło dziesięć tysięcy zgłoszeń.
i jaki procent tych kredytów, które do Ciebie dotarły, zawierają błędy?
Tak, żeby taką z, z pełną odpowiedzialnością to powiedzieć, to dziewięćdziesiąt procent błędów.
Wszystkich kredytów, tak, ale mowa łączysz jakby hipoteczne i gotówkowe, wszystkie.
Tak. Tak.
A jeżeli chodzi o same kredyty gotówkowe, to na jakim poziomie to się plasuje?
No dziewięćdziesiąt sześć procent jest na tą chwilę.
dziewięćdziesiąt sześć procent błędów w umowach. I teraz na czym polegają te błędy? Czyli dzisiaj będziemy, kochani, wchodzić głębiej. Na czym polegają te błędy, że ludzie mają do odzyskania całą prowizję i odsetki?
No, odkąd zosta-, została narzucona na banki ustawa, która reguluje udzielanie kredytów w Polsce dwunastego maja dwa tysiące jedenastego roku, to na podstawie tego troszkę się prawo zmieniło, w jaki sposób banki mają udzielać kredytów i przeliczać odsetki, ale w swojej procedurze udzielania tych kredytów i konstruowania tych umów pod względem przeliczania odsetek nic nie zmieniły. Czyli w ten sposób to funkcjonuje, że do dnia dziś banki, świadomie czy nieświadomie,
Okej. To już jest umowne. <laughs>
tak, e, gdzieś tam w taki sposób konstruują umowy i, no, śmiało można powiedzieć, ekstra, no, zyskują na tym, że...
Czyli mylą się, ale na niekorzyść konsumenta. A w związku z tym, a teraz dlaczego to jest takie pewne, nazwijmy to wygrywanie, że jak już znajdziesz błędy w umowie, dlaczego jest to takie pewne, że jak ty już wiesz, że są błędy, to klient na pewno wygra?
Zgadza się. Mhm.
Znaczy na pewno to jest dziewięćdziesiąt dziewięć, i tu się trzeba zastanowić ile po przecinku.
Na podstawie czego? No, na podstawie doświadczenia naszych adwokatów oraz na podstawie, no, zwyczajnie prawa konsumenta i tego, jakie jest prawo bankowe oraz ustawy, które to regulują. Więc tutaj, no, wszystko wynika z czegoś. Tu nie ma jakiegoś widzimisię to, że coś sobie ktoś wymyślił, tylko jest po prostu prawnie to uregulowane. Tylko no niestety, bądź stety trzeba to dochodzić w sądzie. No nie? Za każdym jednym razem.
Okej, no i teraz jeżeli ja jestem zwykłym Kowalskim i chciałbym, mam kredyt gotówkowy i jestem w trakcie spłaty Czy mogę do Ciebie ten kredyt zanieść, jeżeli jest w trakcie spłaty?
Mhm. Tak, wszystkie kredyty, które są aktualnie w spłacie, no i wszystkie spłacone, no ustawowo dwanaście miesięcy wstecz, ale realnie, żebyśmy mogli go poprowadzić i zrobić analizę, tak, czy się nadaje i tak dalej, to takie jedenaście miesięcy wstecz jesteśmy w stanie się podjąć tematu, żeby jeszcze dowieść to, że przed czasem zdążymy zrobić stosowny proces, żeby zablokować przedawnienie kredytu w postaci e, możliwości sankcji kredytu darmowego.
Okej, mam kredyt, chciałbym odzyskać pieniądze, albo inaczej, już ten kredyt spłaciłem. I teraz ile ja mam czasu, jak spłaciłem kredyt, a chcę odzyskać całą prowizję i odsetki, bo wierzę w to, że są błędy w umowie, ile mam czasu, żeby e, ubiegać się o te pieniądze?
Mhm. Generalnie, jeśli spłaciłeś dzisiaj, no to realnie gdzieś tam sprawa się przedawnia dwanaście miesięcy wstecz, no nie?
Tak?
Natomiast w ciągu jedenastu miesięcy musisz podjąć decyzję, że albo chcesz, chcesz walczyć, albo nie. Jeśli nie, no to no tracisz tą możliwość, no bo no, prawo działa dwanaście miesięcy wstecz.
Okej. No i teraz y, wiemy o tym doskonale, że sądy zaczynają być zapchane.
Mhm.
Coraz więcej spraw różnych wchodzi, frankowych.
Zgadza się.
Teraz niektórzy wiborowe nawet wrzucają, chociaż jest to ryzykowne. Y, I do tego dochodzi całe S K D, które my robimy, czyli sankcja kredytu darmowego.
Mhm.
Czy uważasz, że dobrym momentem, żeby wrzucić swoją umowę jest teraz, czy na przykład za dwa lata? Bo niektórzy są jeszcze w trakcie spłaty kredytu. I czy dlaczego warto to zrobić teraz?
Dlaczego warto? Bo generalnie walczymy o zwrot to, co już zostało zapłacone do dnia dzisiejszego, czyli prowizja i odsetki, tak? Oraz to, co walczymy jednocześnie o umorzenie pozostałych kosztów odsetkowych, no co w rezultacie tak naprawdę, czy to zrobisz dzisiaj, czy za dwa lata, a masz w trakcie kredyt, który spłacasz, no to w sumie z punktu widzenia ekonomicznego to nie ma znaczenia, bo i tak walczymy o ten darmowy kredyt, a wszystko, co jest złożone po, e, rozpraw- po złożeniu gdzieś tam procedury i zapoczątkowania procesu z bankiem, no to jest tak naprawdę wynagrodzeniem dla klienta, czyli umorzeniem pozostałych kosztów, które realnie zyskuje osoba, która ma kredyt.
Tak, ale wiemy też doskonale, że banki yy, czy sądownictwo całe zaczyna być coraz bardziej zapchane.
Tak.
I teraz tu to moje pytanie było takie podchwytliwe pod tym kątem, bo mamy, bo mamy już taką informację, że już zaczyna być tak, że frankowicze niektórzy czekają po pięć, a nawet sześć lat na rozwiązanie sprawy i to wynika z zatkania systemu sądownictwa.
Mhm. To zrobić to im szybciej, tym lepiej. Zgadza się. Tak.
I teraz taka sama sytuacja zaraz może się pojawić zarówno w tych mniejszych kredytach i te, na tą chwilę możemy odzyskać pieniądze po około od dziewięciu do osiemnastu miesięcy, z tego co pamiętam, a za niedługo to mogą być dwa lata, trzy lata albo i dłużej.
Tak. No jeśli ta nowina, wieść, informacja lub uświadomienie, uświadomienie kredytobiorcy o tym, jakie prawa mu przysługują, no może wystąpić takie coś, że no niedługo będzie tak, że trzy cztery lata to będzie normalność ze względu na ilość, bo na tą chwilę moim zdaniem, i no nie tylko jest to jest moja opinia, sądy nie są przygotowane na większą ilość spraw, bo już obecnie mają korek, A im dalej w las, tym no będzie to dłużej, nie?
A się rozchodzi.
Więc jeśli masz zamiar sprawdzić swoją umowę i no sprawdzić, czy możesz walczyć o swoje prawa, czy też nie, no to warto zrobić to tu i teraz, no bo no nie ma lepszego momentu.
Dobra, mam umowę kredytową i teraz powiedz mi, jakie w ogóle kredyty wchodzą w grę, jeżeli chodzi o, e, o to, żebym mógł odzyskać swoje pieniądze, żebym miał szansę odzyskać całą prowizję i całe odsetki.
To są wszystkie pożyczki gotówkowe, kredyty gotówkowe, kredyty samochodowe. Nie wszystkie, ale większość, tak? No i wszystko, co jest w pojęciu pożyczką gotówkową konsumencką.
Czyli nie kredyty firmowe, nie leasingi, takie rzeczy niestety nie wchodzą w grę.
Mhm. No leasingi prawnie nie mają regulacji takiej, na podstawie której można coś podziałać. Kredyty firmowe to nie są kredyty konsumenckie. To są kredyty na inwestycje bądź rozwój przedmiotu gospodarczego, więc tutaj w ten sposób. Więc jedy-, tak, jedynie kredyty gotówkowe, które no, są taką tak zwaną szybką gotówką z banku, tak?
Nie chroni prawo, tak jak w przypadku. Dobra, mam kredyt i teraz powiedz mi, jak najszybciej, jak najprościej ja mogę sprawdzić, e, co ja muszę zrobić, jak wiesz, chcę, dobra, chcę odzyskać te odsetki, chcę dać sobie szansę. Co ja muszę zrobić krok po kroku, jeżeli chcę odzyskać pieniądze z banku, czyli całą prowizję i odsetki?
No, po pierwsze, no to trzeba, jeśli nie posiadasz umowy, no to pozyskać tę umowę albo wyciągnąć ją z banku, tak?
Jak to się robi?
Żeby...
Jak wyciągnąć umowę z banku, jeżeli chcę działać?
Jeśli zgubiłeś tą umowę, bądź zwyczajnie jej nie posiadasz, albo nie wiem, gdzieś ci znikła, tak? No to zwyczajnie trzeba iść do oddziału, bo na infolinii to jest ciężko zdobyć, często gęsto, więc trzeba iść do oddziału. Zwykle bank poprosi Cię o uiszczenie opłaty, która też utrudnia w niektórych przypadkach, bo nie każdy może sobie pozwolić na opłatę rzędu pięćdziesięciu, gdzie nawet dwieście złotych bank prosił w niektórych przypadkach, bo mamy takie informacje od klientów. No i później taką umowę albo wysłać w formie elektronicznej do nas, albo zeskanować, no i przesłać nam do wstępnej analizy, którą bezpośrednio na maila, na kontakt małpa patryk borzęcki kropka p l bądź zgłosić się w formularzu na darmowy kredyt kropka p l, gdzie dostaniecie odpowiedź od nas, co jest potrzebne do takiej wstępnej weryfikacji.
Do nas to znaczy gdzie? Okej, jaki to jest mail? Lub... Okej, i, i w momencie, jak ja wyślę taką umowę, czy ja mogę tam, bo dużo osób jest, yy, jakby boją się przekazywać swoje dane, tak jak P E S E L i tak dalej, czy ja mogę zakryć swoje dane yy, i które mogę zakryć, czy są takie, których nie mogę zakryć?
Mhm. Jasne. Jedynie co nas interesuje, to nie Twoje dane, bo do wstępnej analizy jest, nie jest to nam potrzebne tak naprawdę. My szukamy niezgodności i błędów w umowie, czyli wszystkich tych paragrafów, które nie zawierają Twoich danych, więc w taki sposób, jeśli ktoś ma obawy, czy wysłać, czy nie wysłać, bo rzekomo wykorzystają to tak, jak gdzieś tam można było śmiało usłyszeć o innych jakichś firmach, które robiły dziwne rzeczy, no to tutaj my nie potrzebujemy Twoich danych. Będzie to potrzebne?
Można, można je zamazać, można je zablurować i na wstępnej analizie nie jest to w ogóle konieczne.
Tak. Dokładnie. Na dalszym etapie oczywiście będą potrzebne, ale do momentu, kiedy się zdecydujesz, Potem po informacji, jak dostaniesz, czy Twoja umowa zawiera błędy.
Ok, wysłałem umowę, dostałem pozytywną odpowiedź na maila, że brawo, masz do odzyskania całą prowizję i odsetki.
Mhm.
Średnia kwota, w jakiej odzyskują Twoi klienci e, pieniądze, to jest jaka?
Na podstawie tego, co już zrobiliśmy, no to jest trzydzieści siedem tysięcy wartość pozwu sądowego.
Taka średnia.
Tak, to jest średnia dwieście dwadzieścia siedem tysięcy czterysta złotych.
Rekordzista, ile z- dostał zwrotu? Najmniejsza wartość, jaką miałeś u siebie?
No to jest pięć tysięcy wartość sporu.
Ok. No i teraz powiedz po, krok po kroku, czyli ja wrzuciłem do Ciebie umowę, Ty mi powiedziałeś tak, brawo, e, masz do zwrotu pieniądze.
Mhm.
Jak wygląda ten proces dalej? Czyli jeżeli jestem taki ciekawski i już bym chciał wszystko wiedzieć, to jak wygląda ten proces?
Wtedy przekazujemy sprawę do dalszej analizy, gdzie tutaj już bezpośrednio adwokaci obliczają szczegółowo, jaka jest wartość pozwu sądowego, o ile możemy walczyć. No i następnie tak, jest opłata siedemdziesiąt złotych, ze względu na to, że to jest czas adwokatów i to nie robi przypadkowa osoba, która jest w biurze, tylko to wykonają adwokaci, którzy są wyspecjalizowani w tym produkcie i na podstawie naszych wygranych spraw też szacunki tych wartości pozwu sądowego są na tyle, prawie że bym powiedział, brakuje mi słowa.
Czy to coś kosztuje? Niemalże stuprocentowe, czy
Tak. No, chodzi, że wiarygodność tego, w jaki sposób wyliczamy i weryfikujemy, jest na tyle gdzieś tam miarodajne, co na tą chwilę pozwoliło nam mieć nieprzegranych spraw.
my to weryfikujemy? Mhm.
Czyli na tą chwilę nie mamy spraw, które...
Negatywnie, które wszystkie sprawy są wygrane, krótko mówiąc, czyli mamy sto procent skuteczności dzięki temu.
Dokładnie. Zgadza się. Na tą chwilę.
I teraz tak, no i zrobiliśmy analizę, co dalej?
No i dalej zwyczajnie jest osoba u nas wykwalifikowana z działu prawnego, kontaktuje się z daną osobą, żeby powiedzieć, jakie to są błędy, z czego to wynika, tak? I o ile możemy walczyć.
Okej.
I jeśli jest kredyt spłacony, to ile mamy czasu przedawnienia, żeby jeszcze mieć szansę to zrobić, no nie? No i potem jest, w zależności od tego, w jaki sposób klient chce mieć prowadzenie sprawy, no to musi wybrać wariant, który jest dedykowany i obliczony przez dział prawny na podstawie tego, jaka jest wartość sporu.
Okej, czyli za te siedemdziesiąt złotych ja mam informację dokładną od osoby, od, od jakiegoś prawnika, który to sprawdził, zweryfikował, wiemy i dokładnie ile mamy do odzyskania i na jakiej podstawie.
Tak. Dokładnie tak.
Okej, no i co jest następnym krokiem?
Następnym krokiem no jest podpisanie dokumentów, oprowadzenie sprawy bezpośrednio z działem prawnym, no i zaczynamy procedurę. Oczywiście trzeba uzupełnić tam, jeśli na przykład ktoś wysłał umowę z bez danych, no to trzeba uzupełnić tę umowę, żeby była cała umowa, tak? No i szereg potrzebnych dokumentów, które będzie do każdego kredytu, bo nie wszędzie jest to samo, więc W zależności od tego, czy wartość sporu jest pięć tysięcy, czy sto pięćdziesiąt tysięcy, na jakim etapie, czy jest jakiś aneks do umowy, czy też go nie ma, czy na przykład nasz dział prawny, yy, nie wiem, nie jest w stanie dokładnie to wyliczyć, to jeszcze prosimy o raport na przykład B I K, bo jest to wymagane i na przykład przy konkretnej tej sprawie nie ma tego dużo, ale to są sytuacje, gdzie mogą wystąpić takie rzeczy, że trzeba nam dosłać dodatkowe dokumenty, żeby jakość tej sprawy, która jest przekazywana bezpośrednio już na prowadzenie i przyjęte do sprowadzenia jako komplet, żeby ta jakość tego pozwu była na tyle, żebyśmy mogli mieć taką skuteczność jak do tej pory.
Mhm. Mhm.
Nie?
Rozumiem. No i teraz e, często mnie pytają e, ludzie o to, ile będzie kosztowało prowadzenie sprawy, jak to będzie wyglądało.
Mhm.
I ja wiem doskonale, że to jest zindywidualizowane. I teraz dlaczego nie da się określić tak z góry, e, jaka to będzie dokładna kwota?
Tak. Bo w każdym banku jest inna procedura i w każdym banku jest troszkę inna procedura no, całego pozwu, który jest napisany. No to nie możemy wszystkiego do jednego worka wrzucić, mimo wszystko, nie?
Bo są różne, o różne kwoty ludzie się obiegają i tak dalej, i dlatego to musi być zindywidualizowane.
Zgadza się? Tak, w każdej jednej sprawie. Dlatego też ten czas rozpatrzenia tej pełnej analizy się wydłuża, no bo jedna sprawa zajmuje tyle, a druga zajmuje tyle, tak? To nie da się tego zmierzyć, że to jest powtarzalne tak w maksymalnym tego słowa znaczeniu.
Dobra, a teraz mi powiedz tak już na luzie, jakim cudem, znaczy inaczej, jakie były Twoje pierwsze emocje takie, gdy Ty zrozumiałeś skalę tego, tych błędów w umowach, tak szkoda tylko, że się mylą na niekorzyść konsumentów w kółko, e, bo to jest mowa o tym, nie, że oni się pomylili na swoją niekorzyść, tylko banki się mylą na niekorzyść konsumentów. Jak pierwszy raz to usłyszałeś, miałeś takie, że to jest niemożliwe?
Miałem tak. W ogóle jak ten temat do mnie dotarł, to, no, to był absurd dla mnie dosłownie. No.
Bo jest dużo osób, które myślą, że nie, to jest niemożliwe, to musi być jakiś scam, bo to, to jest nierealne, żeby wszystkie banki na taką skalę potrafiły robić wałki. Jak ja to słyszałem, to ja tak samo miałem, że co, tam okej, dziesięć procent umów, pięć procent umów, gdzieś ktoś się pomylił, jakaś partia tych umów poszła nie taka.
Tak.
A my mówimy o dziewięćdziesięciu ponad procentach, a w przypadku tych S K D, bazując na Twoich danych, to jest około dziewięćdziesiąt sześć procent umów należą się ludziom zwroty.
Zgadza się. Plus większość osób myśli, że jak idzie do swojego banku, gdzie ma konto na przykład tam dwadzieścia lat, albo dłużej, tak? No to to jest instytucja zaufania publicznego. Natomiast e, niestety, niestety od tego no, powinniśmy już odejść, bo bank to też firma i też nie zapomnijmy, że celem firmy jest rozwijać się i zarabiać, tak?
Która czerpie korzyści.
A to, że jest bank, no to pamiętajmy o tym, że też oni sprzedają, tak? Produkty Finansowe, czyli instrumenty, które pomagają ludziom, często gęsto, owszem, ale tam, gdzie są umowy korzystne, no nie?
Okej. Czyli no, żyjemy w czasach, bo to trzeba sobie też chyba jasno powiedzieć, gdzie no, dzieje się rzecz dla mnie niewyobrażalna, bo skala tutaj jakby ryje głowę, że dziewięćdziesiąt sześć procent umów zawiera błędy, ludzie mają do odzyskania y, olbrzymie pieniądze, bo mowa o miliardach w skali całego narodu.
No przeraża generalnie. Zgadza się.
I y, nie wiem, czy sobie zdajesz sprawę, ale tak naprawdę ty działasz no, dla ludzi, uświadamiając ich. Ja nie wiem, czy może być lepszy, nazwijmy to biznes, gdzie tak, wygrywa klient, wygrywa pośrednik, który pomaga, uświadamia, oprowadza przez tą całą pro-, procedurę, zarabia prawnik, zarabia jeszcze, jeszcze może ktoś tam po drodze, chociaż już za dużo nie ma. E, tylko bank dostaje po tyłku za to, i czy tam po łapkach, za to, że o-, oszukał i, i nadużył.
No, no i to moim zdaniem dostaje po łapkach i to
Mocno w sumie. <laughs>
mocno to jest raz, ale dwa, że no przez to, co sam sobie założył na szyję, tak? No bo doskonale wiedzą, to jest gdzieś tam, no patrząc na to, w jaki sposób banki funkcjonują i U O K I K też widzi to, tak?
Umówmy się tak.
Natomiast nakłada kary i to są niemałe kary, bo rzędu kilku, kilkudziesięciu milionów złotych, tylko że nie zapominajmy o tym, ile banki zarabiają więcej w skali roku, robiąc te błędy.
Nakłada kary, robiąc te błędy. I to nie jest współmierne i na dzień dzisiejszy wiemy doskonale, że bankom się po prostu bardziej opłaca popełniać błędy, zapłacić karę, bo summa summarum wychodzą na tym lepiej. Bo gdyby tak nie było, to oni by przecież te przepisy zmienili dziesięć lat temu.
I pojawi... Dokładnie. I pojawia się następne pytanie. Dlaczego? A dlatego, bo większość, o, większość osób i banki są świadome tego, że śmiało można powiedzieć, że dwie trzecie osób, albo nawet więcej, nie pójdzie walczyć o swoje prawa.
Ci peci. Ja widziałem taki artykuł, gdzie było napisane, że banki szacują, że osób, które pójdą walczyć o te kredyty gotówkowe, tak zwane T S K D, sankcje kredytu darmowego, oni szacują, że to będzie między dwadzieścia a trzydzieści procent i to w skali iluś tam lat.
Mhm.
I teraz tu jest to, że nasza taka misja społeczna polega na tym, żeby uświadomić, oświecić, przebudzić jak najwięcej osób i musicie to zrozumieć, że tutaj nie ma żartów. Masz do odzyskania pieniądze, jeżeli masz jakikolwiek kredyt gotówkowy. I teraz jeżeli nie ty, to może twoja mama, twój tata, twój partner, twój przyjaciel, przyjaciółka, kolega, koleżanka. Jeżeli macie taką możliwość, zapytajcie się swoich bliskich, poinformujcie ich o tych, że mają do odzyskania całą prowizję i całe odsetki w związku z tymi wszystkimi błędami, o których mówił Patryk. I kochani, wystarczy, że wyślecie, wypełnicie formularz na stronie darmowy kredyt kropka p l lub wyślecie bezpośrednio do, do Patryka, eksperta, e, swoje umowy kredytowe i e, nawiążecie kontakt.
I dzięki temu no, macie do odzyskania olbrzymie pieniądze. No bo tak jak powiedziałeś, najmniejsze z najmniejszych jakieś tam wygrane to kilka tysięcy złotych, największe odnotowane no to ponad dwieście.
Można mieszkanie sobie kupić.
Średnie, średnie to trzydzieści siedem tysięcy, także mowa o olbrzymich pieniądzach. I tutaj by się trzeba było zastanowić. Patryk, jakby Ci wpadło dzisiaj trzydzieści siedem tysięcy w związku z tym, że bank się pomylił, zdarza się, dziewięćdziesiąt sześć procent wszystkich umów kredytowych pomylił się, wpada Ci trzydzieści sześć tysięcy. Co byś zrobił za trzydzieści sześć tysięcy dzisiaj? <laughs>
A powiem jeszcze dalej. Ja sam walczę dla siebie w dwóch kredytach gotówkowych o sankcję kredytu darmowego.
Ja walczę o dwie hipoteki, ale to na marginesie. <laughs> No i teraz co byś zrobił za trzydzieści siedem tysięcy, jeżeli by Ci wpadło?
Co bym zrobił? Co bym zrobił?
trzydzieści siedem koła, no dawaj, co, co byś zrobił? To jest taka średnia, nie? Ja bym zrobił do mojego Porsche cały wydech na przykład, <laughs> bo tyle mniej więcej kosztuje. Głowa mi parowała. Komplet całego wydechu, wszystkiego, wiesz, żeby mieć takie ładnie brzmiące, chyba czterdzieści jeden tysięcy. No to czwórkę bym tak dołożył. Ale wiemy, że za trzydzieści siedem tysięcy, kochani, to ja wiem ze swojego doświadczenia, jesteście w stanie e, doświadczyć podróży dookoła świata.
Zgadza się.
To jest na przykład.
Spełnić swoje marzenie o czymś, czego nie mogliście sobie do tej pory kupić.
Tak, ja, wiecie, no wydech bym chciał, bo podróży dookoła świata byłem, <laughs> ale gdybym nie był, to bym pojechał pewnie dookoła świata. A ty na co byś sobie tak wydał, jakby ci tak o, luźno wpadło?
Myślę, że taka podróż i taki miesiącowy, miesięczny urlop to byłoby to dobre, żeby doświadczyć tego, czego jeszcze nie było mi dane, bo no bym po prostu miał dodatkowy zastrzyk gotówki.
I teraz dostajesz teraz trzydzieści siedem koła, albo zabawmy się w więcej, pięćdziesiąt sto, bo to o, ty wiesz, o ile ty walczysz przy tych swoich kredytach? Pamiętasz tą kwotę?
No, wartość pozwu mam w jednym dziesięć tysięcy, no ale umorzenie odsetek mam no, około sto tysięcy.
Około? Wow, czyli około sto tysięcy złotych masz.
Tak, plus drugi kredyt jest też około czterdzieści tysięcy, jakby tak sumował, więc sto pięćdziesiąt koła mniej więcej to, co jest do odzyskania i czego nie zapłacę w perspektywie do końca spłaty kredytu.
Co jest do odzyskania?
Nie?
Coś pięknego. I teraz zastanówcie się, kochani, zastanów się i napisz w komentarzu, na co byś wydał sto koła, gdyby się okazało, że masz błędy w umowie, może twój tata ma, mama, przyjaciel, przyjaciółka, sąsiad. Kochani, my, mi się podobało, jak ty na początku powiedziałeś, że twoim celem jest zrobić z tego ruch społeczny, taką misję, wizję, że, żeby budować społeczność wokół tego.
Zbudować społeczność.
I kochani, fajnie jest przytulić stówę. Napiszcie, co byście z tym zrobili. Ale ja uważam i ja wiem doskonale, że dużo lepiej jest zmieniać innym ludziom życie.
Zgadza się.
Bo ta wdzięczność innych, ile osób z waszych przyjaciół ma tarapaty, mają nóż na gardle, bo te raty albo im podskoczyły i są ogromne, albo po prostu mają problem z miesiąca na miesiąc.
Z, z, zgadza się, a walcząc o darmowy kredyt i uzyskując no, prawomocny wyrok z bankiem I stosując sankcję kredytu darmowego, pozbawiamy banku zarobku, czyli spłacamy sam kapitał. A co za tym idzie? Spłacamy same raty kapitałowe i wyjeżdża nam z harmonogramu rata odsetkowa.
Czyli krótko mówiąc, jeżeli jesteśmy w połowie spłaty kredytu, to odzyskujemy prowizje i odsetki, które zapłaciliśmy do tego dnia, a resztę kredytu płacimy sam kapitał, gdzie wiemy, jak to jest w przypadku kredytów gotówkowych, to jest
Spada rata. Zgadza się. Zgadza się. No to jest jedna trzecia raty.
jedna trzecia raty będzie, aha, kapitałowa.
Tak bezpiecznie mówiąc, połowa. No to jest jedna trzecia raty całej raty, bo odsetki są dużo wyższe w zależności od okresu kredytowania.
Okej, czyli mowa o jednej trzeciej, pięćdziesięciu procentach.
W połowie, zgadza się.
Będą to różne procenty w zależności od okresu i ten.
Dokładnie tak. I na jakim etapie jest dany kredyt? Nie? Czy jest bardziej bliżej końca spłaty, czy jest e, początek?
Czy jest to początek?
Mhm.
Kochani, mamy do odzyskania naprawdę dużo, dużo ecipeci. I jeżeli zrozumiecie, jak duża to jest sprawa, e, to powiecie o tym swoim bliskim. w w w kropka darmowy kredyt kropka p l. Wrzućcie na swoją umowę, za darmo macie analizę i się dowiecie, czy macie błędy. Jak macie błędy, możecie odpalać szampana, bo według obecnych statystyk między dziewięć a osiemnaście, osiemnaście dziewiętnaście miesięcy trwa czas na odzyskanie tych pieniędzy.
Na tą chwilę.
Wszystkim się na tą chwilę, bo będzie dłużej, bo co to...
Mhm. Im szybciej zgłosisz umowę, tym masz szansę być w tych ramach, bo im później, no to wiemy, że...
<laughs> Wiemy, wiemy, że zakorkujemy te sądy, także będą mieli co robić, nie?
Zgadza się.
Patryk, yy, naprawdę szacun za to, że zacząłeś o tym mówić głośno, bo większość ludzi e, boi się mówić o tych sprawach, bo ja dostawałem w ogóle takie komentarze, że Dawid, czy ty się nie boisz, że zaraz e, banki się za nas wezmą, czy się nie boję o swoje bezpieczeństwo.
Mhm.
Ale ja jestem takiego zdania, że jeżeli coś jest słuszne, to po prostu trzeba to robić, bez względu na konsekwencje.
Zgadza się.
Nie, nie będę tutaj przytaczał może, albo przytoczę. Wiesz, to jest tak jak Nelson Mandela. Miał swoje poglądy, wierzył w równość, wierzył w tego, dwadzieścia lat przesiedział w więzieniu. I jak ja widzę takich, takie wzory, takie autorytety ogromne za wzór, to nie boję się ponieść konsekwencji w momencie, gdy jest mowa o tym, co się dzieje w świecie bankowym, nie?
Zgadza się. No ja jak zaczynałem ten projekt w ogóle, sankcji kredytu darmowego, to na początku taki miałem opór, każdego z kim rozmawiałem. Co ty w ogóle mówisz, człowieku?
Że jak tak może być? To jest nierealne.
Nie ma takiej opcji w ogóle, nie wiem, zejść na ziemię i tak dalej. No.
A wystarczy poczytać artykuły, a wystarczy zobaczyć, bo czasami, bardzo rzadko, nie rozumiem, dlaczego o tym się nie trąbi, ale i na T V N-ie pojawiają się artykuły, i na money kropka p l, i na wielu, wielu różnych.
Coraz więcej już.
Tak, ale najwięcej zauważyłem, że piszą o tym kancelarie i na swoich stronach piszą, na czym polega ten problem.
Tak.
I teraz musicie wiedzieć, że kancelarie nie mogą się reklamować, dlatego to nie, nie, nigdy będzie szło jakimś szerokim echem, tak jak to jest w telewizji. I tylko osoby, które będą na tyle odważne, będą w stanie o tym mówić i będą mówiły, jak jest. Jak to mówił Max Kolonko. <laughs>
Zgadza się.
Także kochani, ja Wam bardzo dziękuję. Patryk, bardzo Ci dziękuję, że stworzyłeś ten projekt, że odważyłeś się mówić o tym tak głośno. E, także nie pozostało Wam, kochani, nic jak powiadomić wszystkich znajomych, napisać w komentarzu, na co byście wydali taki hajs. E, I co, zapraszamy do współpracy wszystkich.
Którzy chcą pomagać swoim klientom, rodziny.
Tak, ale mowa o tych pośrednikach
Zgadza się. No, pośrednicy, którzy pracują w branży finansowej, no, czy zaczynają, czy tak, czy funkcjonują już kilka lat w tej branży, czy kilkanaście często gęsto, no to mają tych swoich klientów.
czy ubezpieczeniowej.
Pomóżmy im wszystkim, no i myślę, że i klient będzie zadowolony i każdy dołoży swoją cegiełkę do tego, żeby no, ten świat pozostawić piękniejszym.
<laughs> Dokładnie, także pokochajcie życie na darmowym kredycie, motto darmowego kredytu kropka p l. Także zapraszamy Was, kochani, i Patryk, bardzo dziękuję za przyjemność z Tobą pogadać.
Dziękuję serdecznie. Miło było.
Trzymajcie się, hej.
Trzymajcie się.